Zaklęci? Zaklęci. Zaklęci? Zaklęci, zaklęci. Patrz, nie zaklęcił.
Kierowcy są jak zaklęci. Ciągle odnawiają polisę u starego ubezpieczyciela zamiast obrać prostszą drogę. Ponad połowa kierowców zyskałaby na zmianie ubezpieczyciela, a ci, co przeszli do Link 4, zaoszczędzili średnio 345 zł.
Zadzwoń do Link 4.
227 4.
Modelka? Nie. Gwiazda? <laughs> Nie. Jestem ekspertem i wiem, że zrównoważona skóra głowy to piękne włosy. Dlatego używam szamponu i odżywki Head & Shoulders, by odżywić skórę głowy i usunąć do 100% łupieżu. 9 na 10 dermatologów poleca Head & Shoulders. Mam włosy, o jakich marzyłam. W 100% bez łupieżu. 0% łupieżu, 100% bliskości. Teraz wypróbuj również nowe odżywki Head & Shoulders i ciesz się pięknymi włosami bez łupieżu.
Rutimax, Max, Rutimax, Max, Rutimax, Rutimax, Max, Rutimax, Max, Już jedna długogrająca tabletka Rutimax codziennie z najwyższą dawką rutyny i witaminy C wzmacnia Twoją odporność i w pełni chroni przed przeziębieniem. Rutimax. Nowakowie i kredyt dla Nestorów.
To co będziecie? Ciasto czeka.
Ale zmiany. Zawsze chciałaś mieć taką kuchnię.
Lubię pichcić.
A skąd to wszystko? Z pocztowego?
Z pocztowego. Wzięłam kredyt, gładko się spłaca, bo dla Nestorów mają niższą ratę. Tak otwierają się nowe możliwości. Wiecie, emerytura to nie wszystko.
No, racja.
Teraz dla Nestorów kredyt z niższą ratą, a w prezencie roczne ubezpieczenie mieszkania. Bank Pocztowy. Na każdej poczcie. Jeśli myślisz, że komfort może być bardziej komfortowy, przestrzeń bardziej przestronna, wyposażenie powinno wyprzedzać oczekiwania, a gwarancja zapewniać spokój na lata. Jeśli tak myślisz, to znaczy, że nowy Hyundai i30 jest dla Ciebie. Myślisz, że znasz Hyundai'a? Przekonaj się. Hyundai i30. Nowa generacja. Zapraszamy na dni otwarte. 10-18 marca.
Prosto z mojego sadu, niepryskane.
Każdy szuka pewnych i opłacalnych inwestycji. Czteroletnie obligacje skarbowe to prosta forma oszczędzania i zysk jak dla największych inwestorów.
Nieznane. Tam, gdzie rodzą się najlepsze pomysły. Niełatwo tu dotrzeć. Jednak nie zatrzymuj się. Tylko w ten sposób odkryjesz coś nowego. Nowa Honda Civic.
Emeryturka ponad 4000 dla 30-kilkuletniego agenta albo ponad 10 tysięcy dla 400-kilkuletniego prokuratora. Płacisz?
Nie, nie płacę.
Dziury w autostradach. Płacisz?
No wolałbym nie.
Odprawy dla menadżerów w spółkach państwowych. Pół miliona, milion, 2 miliony, a może 5 milionów. Płacisz?
No oczywiście nie płacę, no nie płacę.
Zapraszamy na nowy program Kto za to zapłaci?
W cyklu Dog Shock. Poruszająca opowieść o świecie pełnym dziwactw, strachu, śmierci, osobliwości i piękna. Pieski świat, środa 23:05.
Teraz lecę uratować świat, lecicie ze mną?
Marihuana?
Znowu ten skun.
Musimy sięgnąć po metody niekonwencjonalne.
Czy handlarze narkotyków dadzą się zwabić w policyjną pułapkę? Ojciec Mateusz, czwartek 20:20.
Zdjęli mu ten gips, ta ręka była bardzo spuchnięta i sina, a tak śmierdziało zgniłym mięsem.
I chłopak ma teraz 17 lat. On jest kaleka.
Pamiętasz, jak to jest, jak się chodzi?
Niestety tak.
O niszczycielskiej sile choroby i słabości ludzkiej dramat w kilku odsłonach już w najbliższy czwartek. Liczę na Państwa.
Uważa się, że fundamentem społeczeństwa jest coś, co nazywamy moralnością, ale to nieprawda. Tym fundamentem jest prawo. Nie pytajmy, czy ktoś postąpił źle. Pytajmy, czy postąpił wbrew prawu. Temu, które obowiązywało wtedy. Nie jesteś w stanie mnie zdenerwować.
Miłość jest pułapką.
Nie jesteś na tyle ważny.
Prawda jest wrogiem miłości. Lektor, piątek 22:20.
Sponsorem filmu z cyklu Wiesz co dobre jest Skoda.
Wszyscy biegną przenieść swój numer do T-Mobile. Biegnij i ty po ekskluzywne smartfony w niskich abonamentach. T-Mobile. Chwile, które łączą.
Wiadomość w Gazecie Wyborczej. Jak przekazać majątek rodzinie, jak zapisać mieszkanie, własnościowe, spółdzielcze, komunalne. Kto może je odziedziczyć i kiedy? Spadki i testamenty jutro w Gazecie Wyborczej.
Mam wszystko w tyle. Są czasem takie chwile, że się nie mylę, choć wcale nie wiem ile.
Jest Leżajsk. Jest dobrze. Znajdziesz go w sieci sklepów Biedronka.
Chłodno z rana tylko na Pomorzu, potem już wszędzie dużo słońca i do 14 stopni.
Teraz poranna świeżość naprawdę uderzy Ci do głowy. Head & Shoulders z nową formułą Pro Clean usuwa łupież i oczyszcza skórę głowy jeszcze skuteczniej, tak aby poranna świeżość została z Tobą dłużej, nawet przez cały dzień. Do 100% bez łupieżu, w 100% bez problemów.
Wkrótce Boniek, Figo i Van Basten zaproszą całą Polskę na Tyskie. Spotkamy się na największym stadionie świata, na którym każdy znajdzie miejsce do kibicowania wraz ze swoimi przyjaciółmi. Wejdź na www.chcemykibicować.pl.
Po latach startów wiem, kiedy warto przerwać trening. Sama potrafię ocenić własne możliwości. Dobrze wiem, na ile w danej chwili mnie stać. I wiem, że żeby wygrywać, czasem warto zjechać z wysokich obrotów.
Ty też wiesz najlepiej, na ile cię stać. Dlatego w Polbanku dostaniesz tani kredyt gotówkowy, który pozwala w każdej chwili zjechać z ratą w dół. Weź kredyt i spłacaj jak ci wygodnie. W Polbanku. I nieważne, na co weźmiesz swój kredyt. Pierwszy 1000 złotych jest nieoprocentowany.
Polecam. Justyna Kowalczyk.
Oszalałeś, Baśka? Wyrzucasz nasze orzechy! Nie wyrzucam, tylko przelewam! Tam piszą, że jak regularnie przelewasz na konto osobiste, to otrzymujesz od banku premię do 600 zł rocznie! <laughs> Wiesz, ile to orzechów? Obracamy orzechami od lat. Dostałeś kiedykolwiek premię, Baśka?
Człowieku, załóż konto osobiste w banku BGŻ. Co miesiąc przelewaj na nie środki i co miesiąc otrzymuj premię, nawet 600 zł rocznie. Bank BGŻ. Dobrze służy ludziom.
W poprzednich odcinkach.